Słuchajcie, moi drodzy, muszę przerzucić niestety. Zabrakło paliwa. Haj. <laughs> Zabrakło prądu. Czyli w ciągu letnią porą to ona, kamerka, że tak powiem, spełnia te warunki. Natomiast zimową porą skrócony jest czas, że tak powiem, działania kamery, no bo prąd, że tak powiem, <clears throat> kurde, przepraszam za podkładkę, którą ciągle się przesuwa, muszę sobie przymocować w jakiś sposób. <clears throat> Także i tak sporo dzisiaj natłukłem i film, filmów zrobiłem i i, i dobra, okej. Okej, okej. Już jest. Będziemy ruszać. <clears throat> I zdjęć. Zdjęcia, które rzucę na Facebooku. Paręnaście szczególnie do, dowalić gminie, bo dajcie spokój, ludzie przychodzą na spacer czy coś, czy glinę, tego, glina mówię, gminę nie stać, żeby przejechać <clears throat> i piasek rzucić, lub no już nie mówię o soli, bo to wydatek, ale piasku jest wszędzie pełno, żeby ludzie, którzy <clears throat> przychodzą na spacer, nie połamali nóg, nie pozabijali się, że tak powiem. Przecież to jest własnością gminy, to jest wizytówka. <clears throat> Dobra, która to godzina jest? piętnasta, e, znaczy czternasta czterdzieści sześć. <clears throat> Może dojedziemy na piętnastą. Powietrza, spacerów jest dość, gimnastyki też. Dzisiaj <clears throat> ćwiczyłem sam, wymyślałem, że tak powiem, ręce, ramiona tutaj, zginanie się w brzuchu, panie dziejku, czyli tak pokłony, et cetera. Nogi do góry na krześle podnosiłem, wyciągnięte w różnych tam powiedzmy pozycjach, et cetera. Także rozruszany jestem. Teraz jeszcze spacer kilometr naokoło Bajorka. No to już jest trochę ruchu. Zresztą wziąłem jedno kulę, nie dwa, tylko jedno. Na przemian przekładałem. No to czyli to powiedzmy kończyny górne są trochę też tam jeszcze ruszone delikatnie. No i dobra, no. <clears throat> Kupiłem jakieś tam wędlinę, parę plasterków. To powiedzmy na popołudnie, na wieczór i na rano powinno starczyć. A jutro nie wiem, trzeba by było się wybrać chyba do Oszołoma i kupić kiełbasy kawał, że tak powiem, krakowskiej obsuszanej i sobie po prostu kroić. Ale to tydzień czasu nieraz, a nawet i nie. Trzy, cztery dni i diabli biorę, jak to się mówi, jak jest dobra. <clears throat> No jesteśmy na miejscu, kochani. Już nie będę nagrywał, bo się zajmował, jak to się mówi. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego popołudnia życzę, jak również wieczorku dla Was i dla Waszych bliskich, dla wszystkich moich subskrybentów. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się.